Co masz na ręce?
Yy, Łańcuszek pana Wiktora Przyjemskiego, najlepszego zawodnika na świecie.
A będzie do kupna na sprzedaż gdzieś?
Już nie. Nie, bo mamy tylko jeden.
Jaki wynik meczu dzisiaj?
To samo, minimum.
Minimum. A Kenneth jak dzisiaj nastawienie?
trzynaście plus dwa myślę, że będzie.
Dzień dobry. Co szef kuchni dzisiaj poleca?
Wow, jaka informacja. Najpierw, najpierw wszystko dobrze podane. Zapraszam na czekoladę, kakao, Milky Way, Marsa, kiełbaskę, kaszankę.
A kto dzisiaj wygra mecz?
No a kto może wygrać? Zawsze Bydgoszcz.
A, i- a ile?
To w żużlu. A kto to wie? Tego to już nie powiem.
Często pani jest na stadionie?
Zawsze, kiedy możemy.
Kto wygra mecz?
Polonia. sześćdziesiąt do trzydziestu.
Gryfuś, proszę do mnie. Kto wygra mecz? Nie wiesz? Wiadomo.
Pogoda może się mecz nie odbyć, bo jest zagrożony, jest za ciepło.
A kto wygra mecz?
Dzisiaj zdecydowanie Polonia, choć nie dużą ilością punktów.
Olek i, i Wiktor, więc ta dwójka jedzie na, na próbę toru. Po próbie Wiktor tam swoje odczucia, tu porozmawiamy jeszcze, zobaczymy, jak to wygląda. Rywala nie lekceważyć, jest nowy dzień, oni też się pewnie zepną. Na torze spojrzeć na kolegę z pary, żeby tam swojego nie wieść. Na pierwszym łuku jak nie ma, to, to uciekaj do przodu. Zdrowo i cało. Zdrowo, cało i myślimy na torze. Polonia! Hej!
Dziękuję, że jeździcie z nami do Gniezna, do Zielonej Góry. Drużyna to czuje, za to wsparcie serdecznie dzięki, ale miła uroczystość jest dzisiaj, ponieważ nasz siedemnastolatek Wiktor Przyjemski zakwalifikował się do indywidualnych mistrzostw świata, jak również został zawodnikiem miesiąca kwietnia Euroliga pierwszej ligi. Wobec tego w imieniu nas wszystkich wielkie brawa dla Wiktora. Wiktor Przyjemski! W imieniu, w imieniu nas wszystkich obecnych i tych, tych, którzy dzisiaj nie mogli być, żeby wręczyć tą paterę, chciałbym właśnie tą paterę wręczyć w imieniu wszystkich kibiców, wszystkich, którzy dopingują Polonię i Wiktora. Wielkie brawa dla Wiktora!